Jeśli chodzi o lokalizację tego dzisiejszego spotkania, myślę, że to jest to takie optymalne miejsce, gdzie zarówno warunki bazowe, jak i charakter międzynarodowych targów poznańskich, tej bazy, którą dysponują, sprzyjają, by tu się spotkać. Przecież tu odbywają się światowe wystawy w sensie różnego rodzaju nowości i tych trendów, które w świecie występują w różnych dziedzinach życia, a te dziedziny życia są niewątpliwie związane z samorządnością, bo u nas się prowadzi przecież gospodarkę odpadami, u nas się stosuje nowoczesne technologie w budownictwie, zarówno tym kubaturowym, jak i lądowym w sensie dróg, ale i mostów, więc myślę, że nawiązujemy do dobrych tradycji Międzynarodowych Targów Poznańskich, gdzie prezentujemy nową jakość, postęp i wizję rozwoju, więc wizję rozwoju samorządów polskich, a co za tym idzie wizję rozwoju naszych małych ojczyzn, które skupiają przecież dużą, pełną populację mieszkańców naszego kraju. Chcę tutaj powiedzieć, że chociażby w Związku Miast Polskich na ogólną liczbę miast zrzeszonych w Związku Miast Polskich 73% członków Związku Miast Polskich to są mieszkańcy ogólnej populacji miast w Polsce, więc stanowi ta korporacja też bardzo istotny element w zarządzaniu miastami, ale i kreowaniu wizji polskich miast. I niewątpliwie to, że tu dzisiaj spotykamy się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich z udziałem wszystkich korporacji działających samorządowych w naszym kraju, jak Związek Gmin Wiejskich, czy Związek Miast Polskich, czy Związek Powiatów Polskich, czy też metropolii, tutaj są też przecież marszałkowie województw, to dowodzi o tym, że tutaj skupia się dzisiaj główna myśl dotycząca samorządów i ich funkcjonowania, rozwoju, ale jest to czas na podsumowanie 25 lat istnienia polskich samorządów po zreformowanej Polsce po roku 89. To te 25 lat jest źródłem wielu doświadczeń, przemyśleń, dokonań i również różnego rodzaju potknięć i trudności, ale niewątpliwie tu rodzi się nowa myśl, na pewno związana z dalszym rozwojem polskiej samorządności. I tutaj dokonują się ważne akty wyborów nowych władz w korporacjach samorządowych. Nakreślane są nowe wizje rozwoju naszych małych ojczyzn. Tu się będą też rozgrywały różne kwestie dotyczące merytorycznych spraw funkcjonowania naszego kraju, gdzie korporacje samorządowe, reprezentując nie samych siebie, ale przecież mieszkańców, którzy stoją za tymi korporacjami, no to jest ważne z punktu widzenia społecznego, nie tylko politycznego, bo tutaj też występują oczywiście te opcje polityczne i kluby polityczne, ale tutaj się Koncentruje pełna, rzeczywista, realna, powiedziałbym, nie chcę mówić władza, ale kreatywność związana z rozwojem naszego kraju. Tu jest prawdziwa Polska, reprezentowana przez samorządy, które najbardziej mają realny wpływ swoimi decyzjami na dole, gdzie się buduje tą Polskę, ten codzienny byt naszych rodaków, za który my też i odpowiadamy, będąc przedstawicielami społeczności lokalnych, znanymi z imienia i nazwiska, a nie z szyldów, bo przecież codziennie spotykamy się na ulicach, więc te dzisiejsze spotkania i to spotkanie dzisiaj, jutro jest doskonałą okazją, by dokonać reasumpcji 25 lat z polskiej samorządności i wytyczyć nowe kierunki. Bardzo się cieszę, że mogę w tym uczestniczyć i być świadkiem tego ważnego wydarzenia dla Polski samorządnej, ale przede wszystkim dla naszej Polski.